Jason jest enigmatycznym i zarazem przerażającym seryjnym mordercą, który na swoim koncie ma ponad dwieście ofiar. Znany jest ze swojej charakterystycznej maski hokejowej, która zakrywa zdeformowaną twarz i maczety, którą najczęściej posługiwał się podczas łowów. W trakcie swoich morderczych serii, oprócz neutralizacji zwykłych ludzi, mierzył się również z potężnymi piekielnymi istotami takimi jak Freddy Krueger, którego ostatecznie pokonał, odcinając mu głowę. Jason w trakcie polowania, gdy bierze na cel kolejną ofiarę, staje się nieugiętym prześladowcą, który ostatecznie zawsze realizuje swój plan, nawet w momencie otrzymania ogromnych obrażeń ciała, ponieważ jako wskrzeszony potwór nie czuje bólu i ciało jest dla niego jedynie skorupą, w której się znajduje. Mimo że nie jest już zwykłym człowiekiem, to potrafi nadal doświadczać skrajnych emocji, chociaż przypominają one raczej reakcję dzikiej bestii niż zdrowego człowieka. Jedynym uczuciem, jakie zapamiętał ze swojego dawnego życia, jest miłość do matki, która była dla niego całym światem. Dlatego też, jako że nie jest również zbyt bystry, ofiary czasami mieszają mu w głowie, podszywając się pod jego rodzicielkę. W dzisiejszym materiale chciałbym odpowiedzieć wam na pytanie, dlaczego dokonuje on morderstw piątki trzynastego. Posłuchajcie. Jego życie jako człowieka nie było usłane różami i ostatecznie skończyło się tragicznie. Będąc zdeformowanym dzieckiem, był prześladowany przez swoich rówieśników, którzy ostatecznie pozbawili go życia podczas jednego z leśnych obozów. Chłopak może by zdołał to przeżyć, lecz niestety opiekunowie byli zbyt zajęci igraszkami. Dlatego też odpuścili nadzór nad dziećmi, które robiły dosłownie co żywnie im się podobało. Matka Jasona Pamela po otrzymaniu informacji o śmierci syna wpadła w głęboką rozpacz i zapragnęła zemsty na oprawcach Jasona i opiekunach, którzy nie wywiązali się ze swoich obowiązków. Rozpoczęła więc polowanie na ludzi, których chciała ukarać za los swojego syna. Jednak ostatecznie po zabójczej serii została powstrzymana przez Alicję Hardy. Finał działań Pameli, matki Jasona, miał miejsce w piątek trzynastego, dlatego też gdy została powstrzymana, Jason powrócił jako oprawca i wyłonił się z jeziora Crystal Lake, a kilka tygodni później pomścił pamięć matki, atakując Alicję i przebijając ją szpikulcem do lodu. W ten sposób istota ta powracała do żywych regularnie i urządzała polowania w różnych zakątkach Stanów Zjednoczonych, docierając nawet na Manhattan, gdzie została tymczasowo powstrzymana przez wylanie na nią kwasu. Ulubionym celem Jasona były osoby w każdym wieku, które nadużywały alkoholu czy też innych używek, ponieważ jego oprawcy byli pijani w momencie robienia mu krzywdy i tak też ich zapamiętał. W dokonaniu swojej zemsty pomaga mu również jego osobowość mizantropijnego odludka, który nie odczuwał nigdy potrzeby asymilacji z innymi ludźmi, gdyż w młodości spędzał praktycznie cały czas jedynie ze swoją matką. Dzięki temu nie utożsamia się on z innymi ludźmi i gardzi nimi, ponieważ przypominają mu jego tragicznej przeszłości. Podsumowując, Jason rozpoczynał swoje łowy w piątek trzynastego, ponieważ była to rocznica śmierci jego matki. Powracając regularnie początkowo zneutralizował swoich oprawców, jednak ogarnięty żądzą mordu nigdy na tym nie poprzestał i atakował postronne osoby, które chociaż w najmniejszym stopniu przypominali mu ludzi z jego przeszłości. Jeśli będziecie chcieli, mogę przygotować podobne filmy o kolejnych mordercach pojawiających się w filmowych horrorach tej kategorii. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!